Cześć wszystkim i witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmiku paznokcie inspirowane filmu Barbie. Zapraszam.
Oczywiście się zainspirowałam filmu Barbie, co wyjdzie teraz latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I dlatego, że jeszcze nie widziałam filmu, bo jeszcze nie wyszedł, zdecydowałam się poszukać w internecie, e, jakie ubranka będą, e, będą mieli Ken i Barbie, i ten, e, ten z tego zdjęcia tutaj to jest ubranko, co mi się najbardziej spodobało i co mnie zainspirowało. Te są kolory, które skorzystam. Skorzystam z Stars on the Stars. Niestety już nie mogę je znaleźć nigdzie, w żadnego Rossmanna. To nie, nie dałam rady mieć wszystkie kolory, to muszę uzupełnić niestety inną firmą. E, to skorzystam z tego indigo, co mam na paznokciach i też, e, po prostu pomieszam to, co kolory, co mi brakują. Jako pierwsze nakładam kolory różowy i nie muszę go nałożyć na całego paznokcia, może być tylko na pół, i na drugą połowę kolor pomarańczowy i zrobię coś na środkowej tak jak ombre, ale to nie musi być jakieś ombre perfekcyjne. Te są kolory, z których skorzystam. Nie miałam taki fioletowy, to sobie pomieszałam ten niebieski z tym fioletowym i, e, do niebieskiego, żeby był jaśniejszy, dodałam biały kolor. Ale bierzcie pod uwagę, że lepiej nie mieszać, e, kolory z innego, z innych producentów razem, ale lepiej, żeby były zawsze kolory z tego samego producenta. Po każdym kolorze wysuszam chociaż przez dziesięć sekund w lampie, jak nie chcę, żeby, e, jeden kolor mi się pomieszał z następnym, ale jest też taka opcja, coś tu zrobię później, że jak będę chciała właśnie jakoś, żeby te kolory mi się jakoś pomieszały razem albo złożyły, no to wtedy po prostu nie wysuszę przed następnym kolorze. Jak skończę z kolorami, to wysuszam przez sześćdziesiąt sekund w lampie i teraz korzystam z Paint Gel biały, żeby wykonać ten, e, ten rysunek tego wzorka po prostu, co jest na tym, na tym ubranku, co nie jest takie wyraźnie, ale po prostu, e, jest taka dekoracja. W tym przypadku nałożę zwykły błyszczący top, ale później też skorzystam z topu matowego.
No i tutaj jak wyglądają moje paznokcie inspirowane ubrankiem z filmu Barbie. Oczywiście jeszcze nie widziałam filmu, to moja inspiracja jest tylko ze zdjęciach, co są na internecie. Bardzo mi się spodobało pracować przy tej stylizacji i uważam, że bardzo się nadaje na lato.
Mam nadzieję, że Was zainspirowałam, żeby wykonać Wasze inspiracje inspirowane filmu Barbie.
Polubcie ten filmik, jak Wam się spodobał i subskrybujcie się na mój kanał. I ja jeszcze raz Was bardzo dziękuję za oglądanie i zobaczymy się następnym razem. Pa!